To ja zjeżdżający z jednej z szybszych zjeżdżalni w aquaparku. Ale dlaczego? Nie wydaje mi się, żeby jadąc do aquaparku można było mieć negatywną opinię, przecież jedziemy tam się bawić. Natomiast niektóre osoby wystawiają jednogwiazdkową opinię po pobycie w takim aquaparku. Ja dzisiaj przejadę po czterech aquaparkach w Polsce i sprawdzę, czy opinie są prawdziwe. Bo naprawdę nie wydaje mi się, żeby <laughs> można było aż tak źle odczuwać aquapark. Także lećmy do pierwszego. Jesteśmy przed aquaparkiem Neptun w Radomiu i to tutaj sprawdzimy jednogwiazdkowe opinie. Obsługa masakra, pani z obsługi chyba musi przemyć uszy. Mówiłem, że chcę dwa bilety ulgowe po dwie godziny, a pani dała mi na godzinę. Proszę umyć uszy. Moim zdaniem basen bardzo zaniedbany i brudny. Widać, że brakuje pieniędzy na odrestaurowanie. Sprawdzimy to. Niebieska zjeżdżalnia zbyt szybka dla dzieci. Dziecko wyjechało z płaczem, a na górze żadnego ostrzeżenia. W pomarańczowej zjeżdżalni w pewnym momencie robi się ciemno, a dodatkowo dziecko zdarło gadki i wyjechało z płaczem. Sprawdzimy to wszystko. Chodźmy. Dzień dobry, dwa normalne na godzinkę poproszę. Pani bardzo miła, więc od razu można zdementować pierwszą taką opinię jednogwiazdkową. Na pierwszy rzut oka na basenie dosyć czysto i ładnie, natomiast mieliśmy nieprzyjemną sytuację, ponieważ zabroniono nam nagrywać, co było bardzo dziwne.
Halo, przepraszam pana.
Tak?
Państwo coś nagrywali u nas?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie. Nie można.
Znacie nas, my natomiast postanowiliśmy szybko zespeedrunować to, żeby nie było żadnych problemów, więc poszliśmy na rury. Pomarańczowa rura, sprawdzamy od razu, czy jest w środku ciemno i jedziemy. Uuu, szybka! Faktycznie. Uuu, ciemność! Faktycznie ciemno. What? Zarąbista, nic nie piecze, nic nie robi. Było ciemno, ale fajnie. Na rurze, jak się domyślacie, nie zdarliśmy spodenek, było ciemno, ale fajnie, więc możemy przejść do kolejnej zjeżdżalni, która również jest podobno ostra i dziurawi spodnie. Podjeżdżamy do zjeżdżalni niebieskiej, która jest podobno ostra. Zielone światło nam się zaświeciło. No i co? Jedziemy. Uch, tu na siedząco można jechać. Dobra, nie można, bo jest za wolno. To ostrego nie czuję, ale jest szybka. Skubana. Ło, bokiem mi wyrzuca. Let's go! Nie było nic ostrego, wszystko jest git, fajnie, nie ma nic ostrego. Zobacz moje plecy. Nic na plecach nie ma, więc myślę, że test zaliczony. Były też zarzuty o zimną wodę w jacuzzi, ale jest cieplutka.
Jest ciepluteńka.
Nie ma co tutaj gadać, woda ciepluteńka daje approve.
Do mnie taki zły, jak się go pisze.
Tak jest, Radom nie taki zły. Podłoga, tak jak to na basenie, trochę mokra, natomiast nie było ślisko, co prawda nie było tabliczek informujących o śliskiej podłodze, ale nie mam tutaj nic do zarzucenia. Po sprawdzeniu wszystkiego skorzystaliśmy z innych atrakcji parku, takie jak bicze wodne, jacuzzi i tak dalej. Nie ma tego dużo, ale basen generalnie oceniam pozytywnie. Stop na chwilę, pewnie nie subskrybujesz tego kanału, prawda? Dla ciebie to jeden przycisk, a dla mnie wielka satysfakcja i motywacja do pracy. Także zasubskrybuj kanał, bo moim marzeniem jest okrągły milion subów. Oraz możesz strzelić lajka, będę bardzo wdzięczny. Dzięki, że jesteś wariacie. Jesteśmy teraz w basenach tropikalnych w Kielcach i przeczytajmy opinię.
Na basenie aż roi się od influencerek. Miejsce stricte instagramowe, a czasami farba odchodzi od podłogi. Wstyd. Woda zimna, a miejsce dla dzieci w ogóle nieprzystosowane. Ale na Instagram spoko, jedna gwiazdka. Na placu zabaw dla dzieci ślisko i zimna woda. Basen kompletnie nieprzystosowany pod dzieci. Moje dziecko poślizgnęło się i wyszło z płaczem. Znaczy, jeżeli chodzi o tę opinię, no to ja się domyślam, że no jest woda na basenie, więc musi być trochę ślisko. Ale że od razu z płaczem? Uważajcie na zjeżdżalnię Cebula. Całe podrapane plecy jest niezmiernie szybka. Moje dziecko automatycznie się popłakało. Kurde, te opinie są same, że dzieci tylko płaczą na tych basenach, nie? Koniecznie musimy zobaczyć, od ilu lat jest Cebula, żeby sprawdzić, czy tam w ogóle dzieci mogą wchodzić. Uważajcie na wszystkie zjeżdżalnie. Nie dość, że co chwilę kolejki, nie ma pontonów, to jeszcze w dodatku strasznie szybkie. Nawet dla dorosłego jest to przesada. To po co zjeżdżać na zjeżdżalniach? Przecież one chyba muszą być szybkie, żeby były fajne, nie? Ogólnie atmosfera spoko, jak dla influencerów, jednak na całym basenie zimno, grzyb w szatni oraz ukradli mi spodenki. Nie wiem, o co chodzi, ale nie polecam. Jak mogli komuś ukraść spodenki? No tak o, zdjęli mu normalnie spodenki. Jedna gwiazdka na pięć, idziemy. W szatni generalnie czysto, nie mogę powiedzieć o jakimś grzybie, tak jak oni tam gadali czy coś. Wszystko jest fajnie, farba nigdzie nie odchodzi, wszystko jest ładnie, czyściutko, ale zobaczymy na basenie, więc jedno już możemy skreślić. Na samym basenie jest generalnie pięknie. Palmy i ten cały ustrój sprawia, że siedzi się przyjemnie. Nie ma tu mowy o zdartej czy też śliskiej podłodze, wszystko ogarniane jest na bieżąco. Basen jest przeszklony, więc fajnie wpada słońce do środka, a wszystko daje naprawdę totalnie fajny klimat. Ej, nie wiem, co oni gadali, woda ogólnie jest cieplutka, nie?
Super ciepła jest woda.
Myślę, że to możemy zdementować od razu.
Czy jest dużo influencerek?
Sprawdźmy influencerów. No, tylko my.
Brak. <laughs>
<laughs> Tylko my niestety.
Muszę powiedzieć, że jest zadbane również o charakteryzację halloweenową. Jak widzicie, za mną jest dużo pajęczyny i na wejściu też jest bardzo dużo rzeczy takich dekoracji po prostu, więc okej.
Ale przyszła pora na coś mocniejszego, czyli zjeżdżalnię. Najbardziej hejtowana była Cebula za zdarte plecy, więc wysłałem na nią Klaudię, bo sam się po prostu bałem.
Nie wiem. Wewnątrz cebuli nie przebywaj dłużej niż pięć sekund. Skąd mam wiedzieć? Strasznie się boję. Jak to wygląda? To jest na pewno giga szybkie. Nie wiem, czy ja chcę to robić. Kurna, lecę, uwaga. No już teraz to już nic nie zrobię. Dziura! Ale jaja. No nie, muszę to zrobić.
Dobra, tak to wygląda.
Straszna.
Przyjdźcie i sami sprawdźcie. Ja zostanę tutaj, dobra?
A jak twoje plecy pokaż? O, w porządku.
Nic mnie nie bolało, wszystko było w porządku. Bardzo się wystraszyłam cebuli, bo do powodzenia, teraz twoja kolej.
Po cebuli przyszedł czas na najwyższą zjeżdżalnię w parku, a mianowicie jest to Magic Eye, czyli dosyć ciekawa zjeżdżalnia, którą teraz widzicie. Już żałuję! Ło! Jak ładnie! Żałuję fest! Żałuję fest! Stój! O fuck! Wow! Wow! Ale jest jechanka bandycka! Wow! Lecimy do góry! O nie, o nie! Wow! Wow! Ale porąbana zjeżdżalnia! Pognie mnie! Ale dałem radę. Strasznie szybka.
Wiem, tutaj z dziewczynami cały czas katowałyśmy aż do zamknięcia.
Masakra, bardzo ładnie w środku, super, nic mi się nie stało, żadne plecy ani nic, ale faktycznie szybko, nie? Zarąbista zjeżdżalnia.
Dobra, niech nie świruje. Idziemy na rzekę? Jej!
Dobra, lecimy leniwą rzeką. Ja nie lecę. Ja nie lecę, halo. No, leniwa rzeka, mieli rację, że jest troszeczkę leniwa, ale wiecie, ja też jestem troszkę cięższy zawodnik, więc może tak być, nie? Ale tak to lecę, spoko jest. Poza tym, że mnie obraca cały czas. Nie zrozumcie mnie źle, ale myślę, że wiele opinii jest przesadzonych po prostu i dlatego my to robimy. Zobaczcie, jak się Klaudia świetnie bawi. Zdementowaliśmy tutaj śliską podłogę, niebezpieczne zjeżdżalnie. Na zjeżdżalniach jest również informacja, że nie wolno zjeżdżać dzieciom do dwunastego roku życia, więc myślę, że jest to ciekawe. Skorzystaliśmy z innych atrakcji i świetnie bawiliśmy się na tym aquaparku. Moja ocena pięć na pięć. Jeszcze zostało sprawdzić tylko jedno. Czy w mojej szafce są gacie nieukradzione? Szafka otwarta. Wszystko jest, nic nie ukradzione, <laughs> więc myślę, że... No tak jak mówiłem, niektóre opinie to po prostu abstrakcja. Kolejny na liście to już Aquapark Fala w Łodzi, ale przeczytajmy opinię. Długi i wyczerpujący czas kolejki do kasy. Po wejściu nie jest lepiej. Zimna woda, chore zjeżdżalnie, a czas oczekiwania na zjazd po prostu za długi. Nie sprzyja to relaksowi. Przykład źle działającego obiektu. Zjeżdżalnie nawet te dla dzieci za bardzo ekstremalne. Farba odchodzi od podłogi i niemiłosiernie ślisko. Duża ilość ludzi, ale grzyb w szatni i niedziałająca wentylacja to po prostu przesada. Zjeżdżalnie stare i nieremontowane. Dziwnie to wygląda podczas jazdy. Miejsce niebezpieczne dla dzieci. Mój dziewięcioletni syn płynąc dosłownie obok mnie poczuł ból w stopie. Początkowo pomyślałem, że to skurcz, ale posadziłem go na wysepce i okazało się, że ma spore rozcięcie na stopie. Jedna gwiazdka. Na początek postanowiliśmy przetestować te zjeżdżalnie dla dzieci, które miały być na maksa ekstremalne.
Według mnie zjeżdżalnie dla dzieci całkiem git, niepotrzebna afera. Nie zauważyłem też, aby farba odchodziła od podłogi, czy było jakoś bardzo ślisko w porównaniu do innych basenów. Ale nadszedł czas, żeby przetestować stare i nieremontowane zjeżdżalnie. Podobno dziwnie to wygląda podczas jazdy. My postaramy się zjechać z kilku i zobaczcie, jak to wyglądało. O kurwa! O! O! Co to jest? O! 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 Tego się nie spodziewałem! O! O! O kurwa! Co to jest? Ta zjeżdżalnia naprawdę całkiem ekstremalna, ale dało się przeżyć. Dla mnie fajna zabawa, nie zauważyłem jakichś niedociągnięć, wszystko działało jak trzeba.
O kur... Obróci mnie, obróci mnie! Nie! No jest szybko, fest! O fuck! Zakręty są fest! O! Ło! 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 Hamuj! Ło! O fuck! Nie dam rady! Jest przerąbane, dobra!
W tej zjeżdżalni delikatnie ciemno, natomiast fajna zabawa, dosyć szybka, jak na moją dużą masę oczywiście i też nie mam tutaj nic do zarzucenia. Skorzystaliśmy z innych atrakcji parku, jacuzzi, bicze wodne czy też basen dla zwykłych ludzi. Woda nie była zimna i naprawdę przyjemnie spędzało mi się czas. Na plus również to, że na zewnątrz również są baseny i generalnie fajnie się bawiłem. Moja ocena pięć na pięć. I przyszła pora na ostatni aquapark na dziś, a mianowicie Kozienice. Sprawdźmy więc opinię. Jedyna zjeżdżalnia na aquaparku jest brudna i się sypie. Niebezpiecznie jest zjeżdżać z niej, dodatkowo strasznie szybka. Nie polecam. W aquaparku ogólnie zimna woda, a jacuzzi i bicze wodne działają kiedy chcą. Nie ma to nic wspólnego z relaksem. W basenie ogólnie zimno, mało atrakcji dla dzieci, generalnie nie polecam. Jeden basen zamknięty przez bakterie w wodzie, co jest dziwne, bo jak to tylko jeden basen zakaziło? Weszliśmy do szatni na basenie, no i oczywiście czysto i schludnie, jak zawsze nie ma mowy o żadnych niedociągnięciach. Sam basen jest dosyć mały i wygląda dosyć komicznie, jak na aquapark, ale nie można narzekać za tą cenę. Przyszła więc pora na zjeżdżalnię, bo ją ludzie najbardziej krytykowali. Faktycznie nie jest najnowsza, ale zjedźmy i sprawdźmy, jak to wygląda.
Dobra, jedź pierwszy, bo ja nie mam pomysłu, nie? Ale...
O nie!
Ej, to wygląda trochę przerażająco.
To, to jest szybkie chyba. Ja nie mam siły, widzowie, na to.
Wierzę w ciebie, dasz radę.
Ej, tam jest gorąco strasznie.
Strasznie gorąco, no. Strasznie jest tam duszno.
No, upał. A woda ciepła? Woda też ciepła. Dobra, jadę. Narka. Uuu! Powoli się jedzie strasznie. O, dobra, żartowałem. Żartowałem. Uuu!
Uuu. Rzuca mnie ty! Ej, jestem jak ten dziad leśny z tego. Oh my god. Uuu. Lecimy do góry. Uuu. Dobra. Jest na easy, na easy. Uuu. Na easy, na easy.
Faktycznie zjeżdżalnia nie pierwszej nowości, natomiast ja nie mogę narzekać. Plecy nie zdarte, dosyć szybka i fajna, jak za tą cenę ok. Jeżeli chodzi o inne atrakcje, takie jak jacuzzi, to dla nas działało i woda była bardzo ciepła, więc nie mogę narzekać na żadną z tych atrakcji. Bicze wodne tak samo odpaliły się przy samym podejściu, tak jakby były na czujkę, więc wyglądało to naprawdę ciekawie. W zwykłym basenie woda ciepła, na pewno nie można narzekać i wydaje mi się, że większość tych opinii to przesada. Faktycznie, mało atrakcji dla dzieci, ja natomiast bawiłem się nieźle, mimo że był to najmniejszy aquapark w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć na temat tego aquaparku, ale myślę, że wy bawiliście się fajnie na tym filmie. Łapka w górę, sub z dzwonem, trzymajcie się, narka!